Witajcie! Dzisiaj zajmiemy się składaniem polskiego Fiata 125p w skali 1:8 wyprodukowanego przez firmę DeAgostini. Właśnie tego, o proszę, tutaj taki model ma powstać. Natomiast nie będzie to kolejna instrukcja, których w internecie jest na pewno sporo. Widziałem przynajmniej dwie, ale będę się chciał z Wami podzielić historią w ogóle budowy i montażu, potem produkcji licencyjnej polskiego Fiata 125p, ciekawostkami związanymi z jego produkcją, z wcześniejszymi zdarzeniami, generalnie z całą historią związaną z tym samochodem i jego właściwie produkcją do 1991 roku. Wytknę też parę błędów w projektowaniu tego modelu przez DeAgostini. Myślę, że wynikają one, no, niekoniecznie projektant musiał znać dokładnie historię tego projektu, a opierał się na jakimś modelu kolekcjonerskim. Mamy pierwszy zeszyt kolekcji, pierwsze części przyszły szczęśliwie zgromadzone i już mam pierwszą wątpliwość. Chodzi o załączony do modelu znaczek polskiego Fiata. Taki został załączony, proszę bardzo. I teraz cała zabawa ze znaczkologią dużego Fiata. W pierwszych latach produkcji do 76 roku, mniej więcej do końca, znaczek się nie zmieniał. Był on mniej więcej wyglądał tak, czyli napis Polski Fiat, Polski na białym tle, Fiat na czerwonym. W ramce metalizowanej całość była zatopiona w przezroczystym plastiku, co miało zabezpieczać przed niszczeniem tego znaczka. W 1977 roku zmieniono ten znaczek i dodano, właściwie został tak, Polski Fiat na białym tle i znaczek FSO we wzorze podobnym jak stosowano jeszcze w Warszawie, czyli cienkie O, cienkie F i cienkie S. Znaczek ten był w grubej ramce, grubszej niż ta metalizowana i był koloru czarnego.
A ten znaczek zastosowano w 1977. Zmieniono go znowu w 1979. On już praktycznie wyglądał tak samo, natomiast pozbawiono go jak gdyby tej głębi takiego rysunku i zrobiono w cieńszej ramce, też czarnej. Następna zmiana to był 83 rok, gdzie przestano używać licencji, samochód zmienił nazwę na FSO i w tym momencie pojawił się znaczek FSO. Także trudno określić tak naprawdę, z jakiego okresu tutaj jest wzór tego modelu. Wynika, że jest on przynajmniej po 77 roku, ale jeżeli przyjrzymy się modelowi i to, co mamy wykonać, jak gdyby wkleić ten znaczek do atrapy, to wygląda, że jest to cienka ramka, czyli jest to model, powinien być to model wzorowany na modelu po 1979 rokiem, a dokładnie między 1979 a 1983 rokiem. To by było tyle na temat wątpliwości. Ja myślę, że do tego jeszcze, do tych wątpliwości związanych samym jak gdyby modelem, z jakiego on pochodzi okresu, jeszcze wrócimy. Teraz zajmiemy się jego montażem. Całe szczęście nie potrzeba dużo specjalistycznych narzędzi, gdyż DeAgostini wyposaża w te podstawowe narzędzia, to znaczy one się, ponieważ nie jest to mój pierwszy model, który składam z DeAgostini, dokładnie drugi, wcześniej był to mały Fiat 126p z przyczepą z Niewiadowa. Te narzędzia mniej więcej wytrzymują tyle, ile powinny wytrzymać, czyli montaż samochodu, potem no, stal jest takiej przeciętnej jakości. Więc mamy już pierwszy model, pierwszy zeszyt i zaczynamy składać model. Pierwszą rzeczą, krok pierwszy, umieścić szkiełko reflektora w odbłyśniku. Powtórzyć ten wszystkimi reflektorami. I tu znowu, o ile pamiętam, Odbłyśniki się trochę różniły, ale zobaczmy, co tu mamy. Czy jesteśmy w stanie rozróżnić odbłyśniki reflektora drogowego? Tak, są. Czyli reflektory drogowe to jest 1C, reflektor światła mijania 1E. Zaczęliśmy rozmowę od znaczka, prezentację tego modelu od prezentacji znaczka. Ale tu trzeba się zastanowić, skąd wzięła się nazwa Polski Fiat. Skąd, skoro w innych krajach przy produkcji modelów też licencyjnych Fiata nie używano nazwy Fiat, Seat, zbliżona nazwa hiszpańskiego samochodu, czy Teofas, produkowany na licencji w Turcji, Łada produkowana na licencji w Związku Radzieckim, potem w Rosji. Nigdzie Fiat nie zgodził się na używanie nazwy Fiat. Wynika to chyba z historii, gdzie trzeba wspomnieć, że po raz pierwszy nazwa Polski Fiat pojawiła się w okresie międzywojennym. Tutaj sobie zerkam czasem do instrukcji, aby dobre śrubki na przykład dobrać. Oznaczone są one różnymi symbolami, zależnie od wielkości, długości. Teraz potrzebuję przykręcić reflektory do atrapy chłodnicy. Tak przewiduje instrukcja. Ale wracając do opowieści. W okresie międzywojennym, zaraz po I wojnie światowej, Polska nie miała fabryki samochodów. Próbowano podejmować różne inicjatywy w tym celu, natomiast nie było żadnego jak gdyby efektu. Oczywiście powstały fantastyczne konstrukcje inżyniera Tańskiego, CWS, czyli skrót od Centralnych Warsztatów Samochodowych, CWST-1, CWST-8. Powstawały też prywatne montownie, próbowały montować, natomiast nie było popularnego samochodu, który mógłby zaspokajać polskiego społeczeństwa. Mając Zdecydowano się więc na podpisanie z Fiatem umowy licencyjnej. Dla Fiata była to też nowość. Była to pierwsza tego typu umowa, jaką podpisywał Fiat. Na zasadzie wzajemnego jak gdyby zaufania użyczono nazwy produktom produkowanym w Państwowych Zakładach Inżynieryjnych w Polsce. Umowa licencyjna obejmowała Fiata 508, potem 518, czyli 508 to był mniejszy samochód, jak to nazywano, to nadwozie przed wojną, zresztą używane bardzo długo, jeszcze w Fiacie 125 sedan nazywany był karetą, czyli Fiat 508 z nadwoziem kareta dwu- i czterodrzwiowym. Fiata 518, czyli większy model, bardziej ekskluzywny, oraz podwozie Fiata 621 służące do budowy ciężarówek oraz też autobusów. Na podstawie tego Fiata, Fiata 508, polscy inżynierowie udało im się w krótkim okresie do II wojny światowej też skonstruować łazika, który miał zastosowanie w wojsku. Co prawda miał on napęd jeszcze tylko na jedną tylną oś, jednak spełniał swoje zadania na polu walki. Przeszedł dobrze, było też, z tego co mnie wiadomo, były próby, podejmowano konstrukcyjne próby dołączenia napędu na dwie osie. Współpraca między zakładami produkującymi polskiego Fiata i macierzystym licencjonodawcą Fiatem układała się bardzo dobrze w okresie przedwojennym. Fiat był zadowolony z tej współpracy. Myślę, że to poskutkowało tym, że zaraz po II wojnie światowej podjęto następną próbę nawiązania współpracy w okresie powojennym. W Warszawie miała powstać nowa fabryka samochodów, ale to już jest trochę inna historia.
Przebrnęliśmy przez montaż z pierwszego zeszytu. Udało się do atrapy wkleić ten kontrowersyjny znaczek, to znaczy nie tyle kontrowersyjny, co niekoniecznie pasujący do innych detali w tym modelu. Taki był stosowany, tak jak żeśmy mówili, mamy zderzak. Przystępuję do montażu części z drugiego zeszytu. I teraz mówiliśmy, cały czas wspominamy polskiego Fiata z okresu przedwojennego. Umowa na produkcję licencyjną została zawarta w 1931 roku. Obejmowała przede wszystkim model 621, czyli ciężarówkę, na podstawie której budowano też autobusy, oraz przewidywano montaż na początku Fiata 508. Trzeba zaznaczyć, że w pierwszym jak gdyby etapie montaż dotyczył Fiata 508 wersji 1, która miała jeszcze szkielet drewniany, natomiast całkiem metalowe nadwozie. W ramach szkolenia montażowego budowano właściwie dwa rodzaje nadwozia. Była to kareta, dzisiaj byśmy nazwali sedan może, oraz torpedo, coś w rodzaju kabrioletu, czyli samochód ze składanym dachem. Były to w wersji dwudrzwiowej i czterodrzwiowej. W 1932 roku rozpoczęto już montaż pierwszych samochodów ciężarowych 621 oraz samochodów Fiat 508. Był to montaż bardziej szkoleniowy, zresztą tak jest określany, z części dostarczanych przez stronę włoską. Trzeba wspomnieć, że w przypadku rozmów o licencję brane były pod uwagę także inne firmy, nie tylko Fiat, a mianowicie Skoda, Citroen i Renault. Ostatecznie został wybrany Fiat, jako zaoferował chyba najkorzystniejsze warunki.
Umowa obejmowała nie tylko produkcję modeli licencyjnych, ale także budowę fabryki, wyposażenie jej w odpowiednie urządzenia, bo właściwie już na tym etapie mniejszym problemem było skonstruowanie samochodów. Tak jak wspomnieliśmy, mieliśmy choćby konstrukcję inżyniera Tańskiego, ile uruchomienie masowej produkcji. Tak więc jednocześnie z budową zakładów ruszył montaż, wstępny montaż samochodów ciężarowych oraz samochodów osobowych Fiat 508. Jednocześnie była budowana fabryka, wyposażono ją w obrabiarki. Warto chyba wspomnieć, że licencję na ten sam samochód, to znaczy na Fiata 508, zakupiła nie tylko Polska, ale także Czechosłowacja. Była to czechosłowacka firma Walter. Był produkowany na licencji we Francji w firmie Simca oraz w niemieckiej firmie NSU. To chyba świadczy, jak udaną konstrukcją był Fiat 508, we Włoszech zwany Balilla. Bierzemy się za składanie dalej. Świece zapłonowe, te tutaj elemenciki, no niestety nie są najlepszym rozwiązaniem. Tutaj nie chcą się za bardzo trzymać, więc musimy... O, ta się trzyma, ta się już nie trzyma. Nie są najlepszym rozwiązaniem, więc poprawimy wytwórnię DeAgostini, z którą współpracuję. Użyjemy do tego kleju.
Po prostu wkleimy. No, jest to tylko model. Nie będziemy nigdy tutaj wymieniać świec, więc chyba dużej krzywdy nikomu nie zrobimy, jeżeli zamocujemy je za pomocą właśnie kleju. W ten sposób rozwiązaliśmy pewien problem montażowy. W czasie dalszego montażu napotykamy następną chyba nieścisłość, ponieważ na kopule zaworów, obudowie zaworów jest napisane, że jest to model 1300. Kształt natomiast wentylatora jest jak gdyby z silnika 1500. Bo czym różniły się silniki 1300 i 1500? Oprócz pojemności i mocy. Różniły się między innymi też tym, że standardowo silnik 1300 nie miał sprzęgła elektromagnetycznego na wentylatorze chłodnicy, czyli kręcił się dokładnie tak, jak kręci się silnik. Natomiast silnik 1500 miał już sprzęgło elektromagnetyczne, które włączało wentylator właściwie po osiągnięciu właściwej temperatury. Miało to zabezpieczać przed przechłodzeniem silnika. Tutaj widzimy, jak gdyby w tym modelu jest to wentylator z modelu 1500. Prowadzimy dalej montaż naszego Fiata. Już widać zarysy silnika, skrzyni biegów. Wróćmy do historii przedwojennego polskiego Fiata. W 1934 włoski Fiat zmodernizował model 508. Modernizacja była dość głęboka, ponieważ przede wszystkim zmieniono skrzynię biegów z 3 na 4-biegową, przepraszam za pomyłkę. No i były też dość spore zmiany w nadwoziu. Podwyższono też moc silnika o 4 konie mechaniczne. W Polsce właściwie powstawała przez pewien czas wersja, nazwijmy to 2, która nigdy nie funkcjonowała we Włoszech, znaczy ze starym nadwoziem jeszcze opartym na ramie drewnianej, Zabudowywano podzespoły już nowego Fiata ze wzmocnionym silnikiem i czterobiegową skrzynią biegów. Produkcja Fiata 508 w wersji trzeciej Balilla ruszyła w roku 1935. Już w pełni wyposażonej, nowoczesnej fabryce postawionej przez Fiata. Wersja ta właśnie już miała czterobiegowy silnik i zmiany w nadwoziu, bo już ono całkowicie stalowe. Z takich widocznych zmian na zewnątrz było większe pochylenie szyby przedniej, przeniesione koło zapasowe z błotników na kufer, który był dostępny po odchyleniu tylnych siedzeń. I ta wersja produkowana była praktycznie do zakończenia II wojny światowej. Oprócz tego na podstawie tej wersji Fiata powstawał w Polsce pick-up i mały dostawczak, gdzie zamiast części pasażerskiej była zabudowana po prostu buda. Tak to można nazwać. Fiat 508 dostał w 1936 roku, nadano mu nazwę handlową Junak. Warto też wspomnieć, że w tym czasie produkowaliśmy też na licencji jeszcze jeden samochód. Był to wyższej klasy już Fiat 508. Miał on nazwę handlową Mazur. Oba Fiaty osobowe, jak i ciężarowe, cieszyły się bardzo dobrą opinią przed II wojną światową. Fiat nie wnosił żadnych pretensji co do jakości. Stąd chyba nigdy nie żałował, że udzielił polskiej firmie swojej nazwy i były one sprzedawane z nazwą Polski Fiat.
Złożyliśmy części z pierwszych 10 zeszytów. Mamy praktycznie kompletny silnik. Trochę elementów do dalszego montażu. Część pierwszego zawieszenia, trochę atrapy, maskę. Opowiedzieliśmy też sobie o historii nazwy polskiego Fiata, jak to było przed II wojną światową. W następnym odcinku będziemy dalej sobie prowadzić montaż. Natomiast opowiemy też o licencji na polskiego Fiata, z czego ona się składa i właściwie jaką była, właściwie to była kombinacja dwóch modeli, ale też dlaczego, i spróbujemy ocenić zasadność zakupu takiej, a nie innej konfiguracji modeli. Na razie to było na tyle. Cześć!